Z tej strony Szymon, witam na moim kanale. Zapraszam na kolejny odcinek z cyklu Przeczytany z biblioteki. Dzisiaj chciałbym pomówić kilka słów o komiksie, przekazać kilka słów o komiksie Kamila i Konie, tom pierwszy, Miłość Oceana, czy Oceana. Jest to komiks w miękkiej oprawie wydany przez Egmont w cyklu Komiksy są super. I składa się to z trzech francuskich wydań, czyli zawiera trzy wydania, można powiedzieć, zbiorcze. I o czym jest ten komiks? Komiks opowiada o tytułowej dziewczynce, Kamili, która jest wielką miłośniczką koni i zapisuje się w pewnym momencie do takiego klubu jeździeckiego w swojej okolicy, gdzie praktycznie spędza każdy wolny czas. Uczy się jeździć konno, poznaje obowiązki, które wynikają z opieki nad końmi i ogólnie rzecz biorąc, konie jako jej pasja całkowicie poświęcają jej uwagę. Oprócz tego do klubu jeździeckiego zapisuje się jej młodsza siostra, która też bardzo chce jeździć na koniach, chce też dzielić pasję razem ze swoją siostrą, oczywiście z Kamilą. Oczywiście powoduje to standardowe, nazwijmy to, nieporozumienia na skali dziewczynek, które będą rywalizowały o praktycznie każdym aspekcie, jak to w rodzeństwie bywa. Do kogo jest adresowany ten komiks? No przede wszystkim dla dzieciaków, które dodatkowo uwielbiają konie, bo oprócz dużego pokładu humoru i śmiesznych scen i śmiesznej konstrukcji, jest jeszcze tutaj taka część informacyjna, czyli mamy na przykład jakie są rodzaje zawodów w końmi. Mamy tutaj schemat stajni, jakie elementy są w stajni oraz takie, jakby powiedziałbym, przykłady rysowania, jakbyśmy chcieli nauczyć się rysować od podstaw takie proste rysunki, czy ewentualnie tworzenia komiksów. Też tutaj mamy właśnie schematy, jak zacząć rysować, na czym się skupić, jak ewentualnie przedstawiać postacie w ruchu. I rysunki są fajne, nie jest to jakoś w mojej ocenie wybitna sztuka, ale one są przejrzyste, czytelne, wielokrotnie dowcipne. Komiks ma konstrukcję opowiadań jednostronicowych najczęściej, chociaż zdarzają się na pół strony, zdarzają się nawet na cztery, ale w większości jest to jedna strona. Jedna strona, taki można powiedzieć sketch. Rzecz, która też mi się bardzo podobała, to takie nawiązanie do Asterixa w pewnym momencie. Nie spodziewałem się tego, ale aż parsknąłem śmiechem, jak pewna bohaterka zaczyna się zachowywać tak jak, jeśli dobrze pamiętam, Cebulana i Grzanka z Asterix w Hiszpanii. Bardzo fajnie umieszczone, bardzo, bardzo mi się to podobało.
Oprócz dzieciaków, dla których w zasadzie ten komiks jest adresowany, swobodnie mogą go przeczytać dorośli, szczególnie tacy, którzy wychowują małe dzieci, bo może będzie tak, że dzieciaki będą chciały poznać jakąś pasję i trzeba będzie ich wspierać. Może będzie sytuacja taka, że znajdziemy tutaj coś dla siebie, coś humorystycznego, coś, żeby zobaczyć, czym nasze dzieci mogą się interesować, zobaczyć po prostu, jakie są relacje, dlaczego mogą się zamykać w sobie. Ogólnie polecam. W bibliotece w tej chwili są 3 tomy. Ja wypożyczyłem to w sekcji dla dzieci przy ulicy Słowackiego w Bielsku-Białej. Wiem, że w kilku innych chwilach też jest dostępne. Link w opisie będzie do taki, który umożliwi wypożyczenie tego komiksu. Jeżeli lubicie cokolwiek konie, jeżeli jesteście ciekawi, jak to jest przedstawione, jeżeli chcecie miło spędzić czas i się pośmiać czasami z zachowań postaci, to szczerze polecam. Udajcie się do biblioteki, wypożyczcie. A jeżeli ten film Wam się spodobał, to zostawcie lajka, skomentujcie, subskrybujcie i do zobaczenia w następnym odcinku Przeczytane z biblioteki. Cześć!